Witajcie głąby. Zaraz ktoś mi tu rozwiąże zadanie z algebry. Bo jak nie, to dostanie wpierdal. Zaraz się przekonamy, kto tu taki mocny w gębie jest, który by mi rozwiązał równanie. No kto na solo? Nikt, to aż tacy z was kretyni? To nie czarna magia schizowanego Voldemorta, tylko matematyka. O cholera, a co to takiego? Ile jest pierdolców w tej klasie, że nie może tego rozwiązać? 3. Jak się zwą? Te głąby, proszę pana, to Draco Potter i Goyle. Zaraz dostaną wpierdal downy pierdolone. Radzę wam nie przeciągać pały, bo zaraz wam załatwię pobyt u Kryśki. O jasna cholera, on ma tam przecież znajomości, a jasne, że tak, ty chuju. A ja sram na tą lekcję, wolę sobie zbić konika. Jak ja ci zbiję konia, to ci jaja chyba spuchną ty z boku w czwartej ławce. Ten chuj to cyborg. O ty mendo jebana. Jeszcze raz się tak odezwiesz, a nie dożyjesz jutra. A ty co się śmiejesz? Wstań, rudzielcu. O mama mama. Ile jest 2 dodać 2? Chyba 5, albo 6, a tak konkretnie to nie wiem. Po dłuższym zastanowieniu powiem, że 5. Tak tak, kurwa mać, idealna odpowiedź. Zaraz zobaczysz, co się z tobą stanie za tę odpowiedź. Będziesz się zaraz bał. O mój Boże, co ja zrobiłam, tylko go wkurwiłam. Chodź maleńka do tatulenika, zaraz się pobawimy. Nie bój się, dzisiaj cię tylko trochę przypalę. Askermere, w duperę, cholerere. O jasny szlak, to jadowite cholerstwo. Widzisz, zaraz ci ryj upierdoli. To nie do mnie, ja jestem dobra z matmy, to się okaże. Cholera, jestem za młody, żeby umierać, litości i... A ty co się śmiejesz, blondasku penale, zeżryj go. A, weź to kretynie, ha ha ha, dobrze ci szmato. Zajebiste co? No ale teraz musi zdechnąć. Utopi ją w tym garnku, gdzie srał Wacek. Albo nie, to was utopię.
Tak torturuję wszystkich pierdolonych humanistów. Myślą, że są tacy mądrzy, bo wiedzą, o co chodzi w jakimś pojebanym wierszu, ale u mnie liczy się ścisły łeb. No i co, milutcy, rozwiążecie zadanie? No rączki w górę. Wiesz, jaki będzie wynik? No tak, to do góry dupa. Jedna dziwka z fizyki mówi, że jesteś w tym dobry, podaj więc wynik. No wiadomo, że to 4, ale mi się chce żygać. Nie pierdolę, chodź, chodź do nogi. Jeśli ktoś mi się zżyga na moje biurko, to mam dla niego taki bajer. Kręcenie kiszek. Askara maskara flakara, spotyka cię kara. Ojojojoj, ale to capi, zaraz się zbełtam. Nie wytrzymam tego on zaraz naprawdę się zżyga, może byś wypróbował to na tym tłuściochu, a nie na biednej muszce. Ty to nawet dobry pomysł. Wytrzymałem, o dzięki ci Boże. To nie był nawet taki głupi pomysł z tą maciorą, ale se tak pomyślałem, że może by to tak wypróbować na tobie co o ja pierdzielę, co za horror. Nie chcesz, szkoda, no to uważaj, zdychum chychum. Ja pierdzielę, to naprawdę psychol. Zajebisty śmiercionośny bajer. Na następnej lekcji kogoś spytam. I będzie to ten pojebaniec Harry Potter. Ojojojojoj, trzeba będzie się pouczyć. Boże, dziękujemy Tobie, że dotrwaliśmy do końca tej lekcji. O mało się nie zesrałem w gacie. Co za pierdolec z tego Wolweringa, pieprzony ubek, przez niego straciłem wiarę w to, czy zostanę agentem. Ty agentem? No weź mnie nie rozśmieszaj, wal się, to ja zostanę i cię powieszę za jaja, zamknij mordę. Tłuściochu, jak tam wymioty? Gdzie się kurwa wybierałeś? Chodź za mną, jeszcze nie skończyłem z tobą, macioro. No ruszaj dupę. No to muszę iść do tego zjeba. Narka, narka, coś mi się wydaje, że gość ma przesrane.
I can see there's something in your eyes. You just took.